Witam serdecznie. Chciałem Wam zademonstrować, jak zamontować umywalkę. Jest to umywalka z szafką, wolno stojąca, ale żeby nie było opcji takiej, że się złapiemy umywalki i ją przewrócimy, to ją będziemy montować do ściany za pomocą. Pierw miała być opcja kołki rozporowe szóstki i przykręcić, ale po przewierceniu płytki, tam jest płyta regipsowa, no i niestety nie ma tam żadnego stelaża, to nie zda egzaminu. Zobaczcie, tutaj są takie montażowe otwory duże. No i zakupiłem takie kotwy do montażu. To są kotwy do montażu w regipsie. Wierci się otwór Fi 10 mm. One się składają, przepycha się przez otwór i one się tam otwierają i później się zapiera i będziemy to montować. Zaraz zademonstruję Wam, jak to się robi. Mamy wycięty tutaj skobelek, bo będziemy robić mocowanie umywalki do regipsu. I będziemy nakładać tak o i będziemy blokować, bo to są kołki szybkiego montażu do płyt regipsowych, żeby się ten nie wyrwało. Jak coś, zaraz będę Wam demonstrował. Gdzieś tu w śniegu znaleźć dętkę swoją. O, to jest ta dętka od kombajna. Potrzebuję kawałek gumy wyciąć. Tniemy kawałek gumy na podkładki gumowe do tej umywalki, żeby ją zamontować. Dobrze, że na magazynie wszystko leży. Nic się nie wyrzuca, bo szkoda. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, mamy te kotwy montażowe. One są na takich sprężynkach motylki. No i tu potrzeba wiertło Fi 10. Mamy tutaj wiertło Fi 10 udarowe. Będziemy wiercić bez udaru. Już jest nawiercona płytka, nawiercona wiertłem szóstką. No to będzie nam lżej wiercić to, no nie? Także bierzemy się za robotę. A przede wszystkim najważniejsze, żeby na udarze nie wiercić, bo pęknie nam płytka.
Tak jak mówiłem, z drugiej strony nie ma w ogóle tego, jak to się nazywa. Z drugiej strony nie ma profila, tylko sama płyta jest, jakby powiedzieć, goła i wesoła. Także bierzemy te motylki, przepychamy. O, przepychamy, o. I widzicie, jak pięknie trzyma. Ustawiamy sobie drugiego motylka. Też go przepychamy. O, jest pięknie ustawiony. Teraz powiem Wam, myślałem sobie w taki sposób, bo te podkładki przejdą nam przez dziury montażowe w umywalce, ale żeby zatrzymać i sobie poradzić, wziąłem większą podkładkę, rozciąłem i po prostu później założę za tą podkładkę i będzie mi trzymać. A tutaj sobie kluczem siódemką, bo to jest na klucz siódemkę, dociągnę i będzie trzymało. Ale jeszcze w międzyczasie zrobimy taki myk, żeby podkładka, bo te podkładki są metalowe, to z tą ceramiką, żeby nie pękła nam ceramika, no to moja słynna dętka z kombajna, bardzo gruba jest, około 3 mm grubości. Sobie z niej zrobię takie podkładki. No, nożyce sobie nie takie wziąłem, co trzeba, ale trudno. O, wytnę sobie podkładkę gumową, którą dam pierwszą od strony umywalki. O. Tutaj sobie złożę na 4, wytnę dziureczkę. Dobra, pierwszą nadetnę tutaj taką do połowy i wytnę tutaj dziurkę w ten sposób. O. No i mamy tutaj otworek i będzie sobie wisieć. Jedną mamy gotową. Teraz zrobimy drugą.
Gruba jest, ciężko tymi nożycami. O, i tutaj sobie wytnę gniazdo na śrubę. O, mamy gniazdo na śrubę wycięte i zrobimy tak. Pierwszą od strony umywalki założę gumę. Później założę i siódemką kluczykiem dociągnę to. I właśnie w ten sposób będziemy montować. Nie ma konieczności dawania tej uszczelki gumowej, ale na pewno nie zaszkodzi i fajnie by było ją dać mimo wszystko, że nikt nie pomyślał przy składaniu zestawu montażowego, żeby coś takiego zamontować. Tutaj poluzowuję śruby, tu też poluzowuję. Zaraz będziemy szafkę ustawiać. Trzeba pozamiatać podłogę, żeby śmieci nie było. I montujemy. Będziemy montować tą szafkę. O, tu mamy te otwory montażowe w umywalce. Widzicie, o tych otworach mówię, to są bardzo duże otwory tutaj i one, te podkładeczki z tych śrubek szybkiego montażu pasują. Nasuwamy, umywalkę dosuwamy do końca. I teraz od spodu mamy tą gumę nałożoną. Teraz trzeba nałożyć jeszcze tą moją podkładkę. Patencik. Może się uda. To jest ta podkładka, taka wycięta. Guma jest. Będziemy próbować ją nałożyć. Jest tam na tyle miejsca, że powinno na ciasnotę, ale wejść. O. Widzicie, jak ładnie weszło? No i teraz trzeba wziąć kluczyk ósemkę. Mamy siódemkę, przepraszam. Siódemka jest kluczyk. I naciągnąć to wszystko szczuciem.
Mam tu klucz siódemkę i bita, bo tam śrubokręt się nie zmieści. Muszę przytrzymać końcóweczkę, trochę podkręcić samym kluczem, żeby mi później było w razie do demontażu łatwiej kluczem przykręcić, bo jak będzie łepek od tej śruby, to tam jest ciężko dociągnąć, bo one się razem pokrywają i klucz nie wchodzi w rowki. A tu póki jeszcze się da guma O. O, i tu już wystarczy taki luz, żeby klucz mi się tu bezpiecznie zmieścił. Z drugiej strony też to samo robimy. No, przykręciłem tą umywalkę. Trzymaj się, nic się nie rusza. Sztywno jest zrobione. Tutaj od strony wanny założę silikon. Uszczelnię to silikonem. Tu górą też silikonem przejadę. Także będzie to z silikonem zrobione. Teraz się biorę za przyłącze wody. Za przyłącze wody i przyłącze kanalizacji. Rurki mam pokupowane. Fabrycznie jest uszczelka w środku w rurce, także nie ma co tam się przejmować. To tylko trzeba przykręcić. Już sprawdziłem, która rurka do czego, dlatego jest jedna dłuższa, druga krótsza, bo fabryczna nie starczyła, bo kranik za nisko zamontowałem. Błąd nowicjusza, jak to mówią. Można było wyżej kraniki zamontować i by był git. To jest drugi kranik. Dobra, dokręcę kluczem obydwa kraniki. Dokręcę te zaworki, poprzykręcam to mocniej. I to od razu zrobię, bo później zapomnę i zaś zaleje mi coś. Dobra. Dobra. I teraz się trzeba wziąć za kanalizę. Kanalizacja jest w ten sposób rozłożona. Nie jest rozłożona. Dopiero będzie rozłożona. Dobra. No, będziemy robić teraz przyłącze kanalizacji odpływu z umywalki. Tutaj mamy dwa kolanka. Tutaj mamy kolanko posmarowane płynem. Odtykam, bo jest tu świeży zapach.
O, i to się nie da inaczej. Musi to pójść tak. W ten sposób. Tu jest możliwość regulacji wysokości, także tu już pójdziemy w ten sposób. Tu musimy namierzyć sobie rurkę. Ta jest wepchnięta do końca. Czyli tu musimy odmierzyć w tą stronę. Tutaj tyle obciąć. Zatkam na razie, bo pachnie świeżo, świeżym powietrzem. Uciąłem sobie rurę na wymiar, ale tutaj się robią takie frędzle, zadziory. I te zadziory musimy usunąć, bo jak będą płynęły z wodą włosy, to tutaj się będzie zbierać i zapcha nam rurę. I to jest koniecznie, koniecznie do zrobienia, żeby to wyciąć do gładkiego i nie ma innej opcji złożenia tego. To nie wchodzi w grę, żeby to było złożone bez wycięcia tego krawędzi. No ale ja nie jestem zawodowym hydraulikiem, sobie to robię. Także na jedną rurkę nie będę wydawał pieniędzy, żeby kupić sobie gradownicę, czy jakoś tak to się nazywa. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale wiem, że jest coś takiego do obcinania, fazowania tych krawędzi. O, i tutaj z zewnątrz musimy sobie ponacinać, stożek zrobić, bo jak będziemy wpychać w te kolano, w tą uszczelkę, to może nam się zadrzeć uszczelka. No a po drugie, ta krawędź będzie nam zatrzymywać, dawać duży opór, żeby nacisnąć na kolano, nie? A jak sobie nadetniemy koło 30-45 stopni taką faskę, to będzie nam dużo, dużo lżej. O. I tutaj jest obcięte, nie ma żadnych zadziorów. Także tutaj możemy, nic się nie haczy, to możemy tam składać. To wygląda w ten sposób. Muszę na palec sobie wziąć trochę płynu do naczyń. Płynu się używa albo takiego specjalnego mazidła. Ja używam płyn do naczyń, on też w zupełności wystarcza. I tutaj też posmarujemy płynem do naczyń.
I ten. Zakładamy. Pierw na kolanko założę sobie, żeby mi się wsunęło. O, widzicie, jak ładnie chlusnęło i tutaj. I to poustawiam. Spady są zrobione, siedzi tutaj, tutaj. Dobra. To zrobimy teraz w ten sposób, że otworzymy zaworki po troszku. Dobra, nie słychać, żeby coś ciekło, nie widać, żeby kapało. Otwieramy drugi. Tak samo, do połowy sobie na razie otwieram. Po drugie, musimy sobie ustawić tymi zaworkami tutaj. Nie wiem, czy widać? Tymi zaworkami sobie ustawiamy ciśnienie na kranie, żeby za dużo wody nam nie leciało. Zrobię tu szybko porządek. No i teraz nie cieknie, tak jak pokazywałem. Sprawdzamy wodę. Leci woda, to jest woda ciepła. Tu jest woda zimna. I ustawiamy sobie, o, żeby zrobić oszczędność na wodzie, bo teraz są czasy, jakie są, trzeba oszczędzać. I moim zdaniem, bo zazwyczaj na mieszaku jest lana woda i moim zdaniem to jest za duże ciśnienie. Za duża ilość wody według mnie leci. Oj, a co to się stało? Jakaś katastrofa. Zerknijcie. Ha. My tu gadu gadu, a wszystko się zalewa. Pięknie. A czemu to się... A, bo tutaj było niezakręcone. Dobra. Widzicie, to wszystko trzeba sprawdzać na bieżąco, bo to fabrycznie było składane, a ja tego nie sprawdziłem i sobie zalałem szafkę. Aj. Jak czegoś samemu sobie nie zrobisz, to na nikogo nie możesz liczyć. Zakręcimy, zobaczymy. O, już nie ma powodzi. Już jest uratowany. No i tak, tak jak mówiłem, tu jest duże ciśnienie, za duża ilość wody leci. To jest marnotrawstwo wody. Bo jak zęby się myje, to zazwyczaj się włącza tą wodę, żeby ona leciała. Rzadko kto wyłącza natychmiast wodę zaraz za ręką. Dlatego trzeba sobie wyregulować ciśnienie na tym.